Ważna informacja dla nowych osób albo dla osób, które jeszcze nie wiedzą dokładnie, jak treningi robić, od czego zacząć. Więc tak, zaczynamy zawsze od treningu numer jeden. Robimy go przez siedem dni i tak musi być. Musimy rozgrzać wszystkie mięśnie, przygotować ciało do treningu, więc siedem dni trening numer jeden. Następnie w poniedziałek odpalamy sobie trening numer dwa i już mamy pozwolenie, żeby w kolejny dzień już zrobić sobie jakiś targetowany trening na daną część ciała, a mamy takie treningi na y, konkretne cia- y, części ciała. Numer trzy to jest brzuch, numer cztery to są nogi przeciwcelulitowy, numer sześć to są pośladki i numer siedem to są pelikany. Czyli zasada jest prosta. Po pierwszym tygodniu, w każdym tygodniu przynajmniej robimy trzy razy trening na całe ciało, a cztery razy na daną część ciała. Sugeruję robić trening jeden dziennie z rozgrzewką, rozciąganiem, żeby się nimi nie znudzić. siedem minut wystarczy. Także jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, zapraszam w poniedziałek na Q and A o dziewiętnastej. Buziaczki!